Żulisie harcują, od rana tankują, wszędzie dziś słychać butelek ich brzęk. Mają dziś męskie, są wina też kiepskie, każda butelka zapiera im dech. Zobacz sam, jak żulisie chleją tam i siam, bo żulisie całe miasto zna. Żuliś to fajny. Całe miasto zna, Żuliś to fajny miś, Żuliś to fajny miś.
Żulisie. Żulisie.
To dobry sąsiad.
Pierdalaj z mojej ziemi!
Wziąłbym ją.
Co ty, chamie, mówisz?
Pewnie przydałaby ci się pomoc. Żartujesz. Gdybym potrzebował pomocy przy tak prostej robocie, oznaczałoby to, że jestem
pojebany!
Kurwa, co za debil, ja pierdolę.
Całe szczęście, że spadłeś na krzesło. A, złamałem Będę...
Kuklek.
Dałem.
Nie, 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 grafik.
Kuklek.
Zrośnie się szybko, o ile przez miesiąc będzie...
Ruchał w dupę.
Pojebało cię?
Nie ruszaj się, przykryję cię, żebyś...
Ruchał.
Zaczekaj, Tami.
Nie traktujcie mnie jak dziecko!
Ładna mi wdzięczność.
Ja spierdalam.
Co to takiego? Na wielkie gumisie!
Żwawiej! Jest jeszcze tyle do zrabowania!
Wygląda mi na to, że mamy nieproszonych gości, więc...
Zabiję skurwysyna. Skurwego syna zatłukę!
Jeszcze po kropelce, jeszcze po kropelce, póki piwo jest w butelce. Pijmy aż do rana, pijmy.
Nie wytrzymię! A co to za gówno?
Na policję dzwonię. Zamknąć do więzienia wszystkich, w pizdu pozamykać.
Bandyci, poddajcie się! Jesteście otoczeni!
O kurwa, przyjadą. Widzisz?
2 złote.
Jest tam! O rety, rety.
Naprzód, chłopcy!
Zabić kurwa tych ludzi!
Bandyci, jeśli nie chcecie zgnić w lochach!
Gdzie pieniądze są za las?